Czy chcesz poprawić coś w swoim życiu, coś zmienić? Może jesteś przedsiębiorczy, przedsiębiorcza? Może po prostu potrzebujesz zmiany, poprawy tego, co jest na co dzień. Ja się nazywam Małgorzata Ledwoń i pewnie większość z Was wie, że na co dzień zajmuję się dietetyką, ale od 10 lat zajmuję się również współpracą z firmą amerykańską Forever Living Products. I ta firma właśnie w tym roku postanowiła otworzyć sieć sklepów internetowych. I to jest ciekawostka dla Ciebie, myślę, że bardzo ważna informacja. Ty też możesz być właścicielem takiej firmy, takiego sklepu internetowego. Jeśli to jest coś, co Cię zaintrygowało, zainteresowało, jak to można osiągnąć bez żadnego, dokładnie mówię, wiem co mówię, żadnego wkładu finansowego, jeśli chodzi o obsługę takiego sklepu, to napisz do mnie, a ja Ci chętnie o tym opowiem. Nadmienię, że sprzedaż internetowa w ostatnich 2 latach wzrosła o blisko 40%. Wszystko przechodzi do internetu. Więc jeśli nie boisz się nowych wyzwań, masz ochotę i jesteś zainteresowana tym, żeby mieć taki sklep dla siebie, a przy okazji chcesz pomagać innym i sobie, to napisz do mnie, skontaktuj się ze mną, a ja bardzo chętnie odpowiem na każde Twoje pytanie. Być może to będzie coś dla Ciebie. Jeśli jednak po tym, jak porozmawiamy, stwierdzisz, że to nie jest dla Ciebie, to nic się nie wydarzy. Oczywiście to jest Twój wybór. Ja zawsze wychodzę z założenia lepiej wiedzieć niż nie wiedzieć. Wtedy mamy wybór. Jeśli wiem więcej, mogę wybrać właściwiej. Więc serdecznie zapraszam do kontaktu, a tymczasem życzę Ci dobrego dnia, pozdrawiam Cię serdecznie i pamiętaj, dbaj o siebie.